Krótkie podsumowanie spółki z o o. Takie same podsumowanie będzie na tym majowym szkoleniu. Proszę Państwa, spółka z o o ma osobowość prawną i może nabywać majątek na siebie. Jak będziemy coś kupowali, samochód, to w dowodzie rejestracyjnym będzie Skłodowscy spółka z o o. Ale my nie chcemy samochodów. Mamy, mamy, yy, mamy dość samochodów. Nie potrzebujemy, żeby wa-, żebyście yy, nam kupowali. E, o majątku powiedziałem. Odpowiedzialność e, członków zarządu za, za zobowiązania spółki jest pełna, chyba że porządnie to zrobicie w przypadku upadłości. Jeżeli e, pociągnę to jeszcze e, w dalszej części szkolenia. Spółka z o o jest na księgach handlowych, to jest trudne. Księgi handlowe są trudne. Spółka z o o płaci dziewięć procent podatku od zysku lub do tego dziewiętnaście procent od y, dywidendy, lub tam oczywiście dziewiętnaście procent od zysku, jak jest dużą spółką, lub jest na C I T estońskim, C I T estoński w drugiej części szkolenia. W spółce z o o słabo, słabo jest z elastycznością zmian. Jak chcę zmienić wspólnika, zmienić udziały, coś kupić, sprzedać, to wszystko musi być notariusz, K R S i tak dalej. Jeżeli chodzi o gotówę, nie ma żadnej elastyczności z obrotu gotówką. Wziąłem pięćset złotych, muszę się ze spółką rozliczyć. Wpłaciłem do spółki dwieście złotych, spółka się musi rozliczyć ze mną. Tam wszystko musi być transparentne, tak żeby teściowa miała do tego wgląd, bo po to właśnie są księgi i do tego też jeszcze, proszę Państwa, wrócimy. I oczywiście na sam koniec koszty prowadzenia księgowości ksiąg handlowych są wysokie. To dobrze dla nas, nie dla Was. Dobrze dla Was będzie tylko wtedy, kiedy my wspólnie razem zastosujemy się do e, naszego hasła, którego wymyślił mój serdeczny przyjaciel, już nigdy nie będziesz sam w biznesie, i pozwolicie Państwo, żebyśmy my jako partnerzy i główni księgowi prowadzili z Wami e, administrację Waszej spółki. Wtedy te koszty prowadzenia księgowości nie będą wysokie, bo my razem to zrobimy i wszystkie czynności, które robi spółka, my wykorzystamy, wszystkie te, które my robimy, Państwo wykorzystacie. To jest możliwe, o tym też będę, będę mówił. To tak w skrócie podsumowując spółkę z o o. I dalej jedziemy.